Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z tej serii, bo kilka serii już na tym kanale swoim prowadzę, a teraz wracam do Afterimage. I tu popełniłem błąd, bo przeniosłem się do drzewa, wykorzystując butelkę, a mogłem po prostu użyć teleportacji. Przy takim tym wielkim drzewie można używać po prostu teleportacji. Potem sobie uświadomiłem, po co ja używałem tej butelki, ale dobra, trudno. Przyszedłem tu, żeby sprawdzić, czy właśnie ktoś się pojawił i mamy tutaj pana czarodzieja.
Be wary when traveling through the field of Geo. Away from towns and villages, chaos reigns supreme. Be wary when traveling through the field of
Pan czarodziej, myślałem, że będzie nam coś tutaj specjalnie jakieś dawał, ale specjalnie nam za bardzo nic nie daje. Więc zwiedzam, a wracam tutaj, żeby pójść do naszej sprzedawczyni i kupić kamienie i kupić też liścia, który powiększy nam pasek zdrowia, jak zdobędę ich 3. Tu mogę wykorzystać ślizg, także parę rzeczy i talent point. Parę rzeczy sobie tu poodkrywam. Tam była podłoga ruchoma, więc pewnie będę tutaj musiał jeszcze pamiętać, żeby wrócić, bo zapewne tam poniżej jakiś skarb. Tu już byłem kiedyś i zdobyłem prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, broń. No a tu mamy naszą sprzedawczynię i tu dziękuję jeszcze raz, Kufer, że wspomniałeś o tym, że tu mamy liścia, a tam mamy kamienie. Te kamienie chyba w sumie gdzieś po drodze zdobyłem już wcześniej i graficznie mogłem to skojarzyć, ale nie skojarzyłem. Teraz skojarzam i kupuję sobie kamienie. Dość drogie są, więc za dużo ich nie mogę kupić. Nie mogę ich kupić wszystkich, ale to, co mogę, to kupię. Zostaje mi jeden do kupienia za 1500, więc przy okazji kiedyś kupię. A teraz cóż, mogę porozdawać te talenty. Na razie rozdaję tak po prostu. Potem może bardziej będę do tego przykładał uwagę, tak jak już wielokrotnie mówiłem, jak już będzie pora. 8 talentów mam do rozdysponowania, więc porozdzielam.
Porozdzielałem, porozdzielałem i ruszam dalej ku nowej przygodzie. Tu parę takich rzeczy popełnię w tym odcinku. Takich właśnie błędów. O, tu był teleport i mogłem się po prostu przenieść. Nie korzystać z tej butelki, no ale cóż. Było, minęło, nie wróci, trudno. Nic się nie stało, znajdę pewnie kolejne butelki, a być może niektórzy z przeciwników zostawiają te butelki. Mapa do odkrycia, więc trzeba trochę pozwiedzać, pochodzić, no i walczymy.
Tu pokonując grzyby zdobywamy przedmiot Talent Point i grzyby, które potrzebne są do tego, aby zanieść naszej sprzedawczyni, naszej, można powiedzieć, zielarce, bo ona zbiera różne takie rzeczy, z których będzie nam coś, z tego co już się zdążyłem zorientować, gotować po prostu. Jeden talent do wykorzystania, już 41 punktów do wykorzystania, więc całkiem sporo. Ja tutaj kiedyś mówiłem, że 99 poziom to na spokojnie sobie wszystko wykorzystam, ale tu niektóre talenty mają kilka poziomów, więc to nie jest tak, że spokojnie wszystko wykorzystam, bo dany talent ma na przykład 4 poziomy, więc no, to, że jest ich tak mało widocznych, nie oznacza, że wystarczy spokojnie punktów tych doświadczenia. Co będzie, gdy osiągnę 99? No, nie wiem, jak to będzie z talentami. Pewnie już maksymalnie jest 99 i tyle poziomów. Ale może na planszy można znaleźć, no ciekawe, czy na przykład można wszystkiego się nauczyć, jakby, czy czasami w grach jest tak, że jakby jedną ścieżką możesz pójść. Po to też pewnie jest buteleczka do kasowania talentów i z tego chociażby faktu prawdopodobnie nie można się wszystkiego nauczyć. A może, no nie wiem, to takie wróżenie trochę, co to można, co nie można. W każdym razie póki co walczę tutaj z grzybami fruwającymi. Muszę jeszcze chyba rozbudować broń albo znaleźć jakąś lepszą, bo tutaj kilka razy muszę ich uderzać. No i tu znowu zagadka zręcznościowa, ale raczej nic z tego nie będzie. Trzeba to raczej obejść dookoła. Cały czas też staram się właśnie gdzieś uderzać w boczne ściany, bo żeby się nie okazało... A, to jest w ogóle ściana. Żeby się nie okazało, że coś pominąłem. Więc tu mogę zrobić co? Skoczyć i daszować właśnie. Tylko może skoczyć trochę dalej. No trzeba tak właśnie wyczuć ten moment i odpowiednio to zrobić. No i znowu problemowe przejście. To jest, niektórzy piszą i zastanawiają się, czy to jest trudniejsze, czy Aeterna Noctis. Aeterna Noctis moim zdaniem jest trudniejsza, bo już na tym poziomie, na tym początkowym fazie gry już tam były trudne zagadki. Chociaż tutaj też miałem problem, bo sobie myślałem, jak ja mam to przeskoczyć? Nie mam już w ogóle zdrowia, więc biorę butelkę Czy tam też ten zielony, niebieski doładowywacz życia. I tu myślałem, że no co, wślizg jest za krótki, więc uderzam głową w ścianę, ale okazuje się, że wystarczy trzymać po prostu w dół tą gałkę i wtedy po wślizgu dalej kucasz i potem kucając, czyli trzymając cały czas w dół gałkę, naciskasz dash i znaczy wślizg i się przesuwasz po prostu. No to już była desperacja. Co tutaj mam zrobić? Na górę, górą nie przejdę, nie wrócę, więc życia, zdrowia mało, buteleczka, wykorzystanie i co będzie? I tu w tym momencie odkryłem, dobra, o to tu chodzi. Trzymasz po prostu gałkę w dół i przechodzisz. Patrzcie, teraz za drugim razem to już w ogóle bez problemów. Jak tylko kojarzysz ten fakt. Dlatego też w tym zakresie warto przechodzić jakąś grę do końca, bo potem możesz zapomnieć o tym, że aha, tak to tu się robiło i gdzieś tam utykasz w tym całym przejściu. Tutaj są te balony z tymi jeszcze. Nie miałem odwagi, bo jeżeli uderzę, to chowają skrzydła, ale wydaje mi się, że nie można po nich tak skakać. Muszę gdzieś sprawdzić, nie tutaj w tych kolcach, żeby, nie wiem, było blisko jakieś drzewo, że w razie czego jak zginę, to... Jedyna rzecz, która na razie jakby mnie trochę niepokoi, to to, że te drzewa są dość w dużych odległościach i na przykład stąd jakbym chciał teraz przejść gdzieś tam w drugie miejsce, to albo używam butelki, albo muszę przez tą całą mapę przejść. Nie wiem, na ten moment trochę to jest irytujące, że tak dużo trzeba nadrobić. Na przykład pójdziesz w jakieś miejsce, a okazuje się, że to... O, tu mamy tego pana z questem, więc posłuchajmy go.
Ah, that's a lot of dues lost.
That's a lot of dues lost.
You...
Of course I'm grateful, Savior. If it weren't for you, I might have been trapped in that cave forever. I have here some common consumables that are popular with adventurers like you. See if you like any.
Okay, let me see.
Okazuje się, że pan jest też sprzedawcą i mogę u niego kupić sporo rzeczy. Mam 1562, znaczy sporo, no nie tak sporo, ale różne rzeczy ma też ubrania i tu popełniam drugi błąd w tym odcinku. To znaczy zachłysnąłem się tym, że pan ma jakieś ubrania do sprzedania i kupuję tą sukienkę. Potem okazuje się, że przecież ja tą sukienkę już wcześniej znalazłem i zdobyłem, a tu wydaję na sukienkę. Ale kupuję od razu też buty. Dość tanie są w sumie te buty, jak one kosztują 200, a taki potrójny kamień z talentami kosztuje 1500, no to to jest porównanie właśnie. Tak samo to, 225. To, co mogę, to kupuję. I jest też jakiś taki tajemniczy biały kwiatek, który też dodaje HP, czyli zdrowia. No i jest też jakiś mieczyk. Myślałem, że to jest broń, więc pomyślałem, dobra, mam za mało, mam 1000, a to w ogóle 1999 kosztuje. No i tutaj też zwiększa max HP. Trzeba znaleźć 3 takie. Więc też warto kupić, ale okazuje się, że u tego chłopka można też sprzedawać rzeczy,
You'll need plenty of supplies out and about.
więc jak coś posprzedaję swojego, a mam takie kamienie i też nie wiem, czy to będzie błąd, czy nie, ale trudno.
If you need anything.
Sprzedam kamienie, bo jest napisane, że można je sprzedać, więc niech tak będzie. Sprzedam te kamienie i kupię jeszcze parę rzeczy u niego.
You'll need plenty of supplies out and
Okay, let.
No i teraz przegląd właśnie i to, gdy zdaję sobie sprawę, no buty oczywiście spoko, lepsze można kupić, ubrać, ale to, a tu właśnie okazuje się, że to jest zamiast pierścienia, więc mogłem się może domyślić, gdy tam u sprzedawcy było widać, jakie on dodaje rzeczy, no i ten dylemat taki trochę, czy to zamienić, czy warto, czy nie warto, bo to jedno na plus, drugie na minus, więc coś za coś oczywiście.
No a sukienka to był zły wybór, bo się okazuje, mam dwie sukienki, super. O, kosztowała 200, więc niedużo. Myślę, że będę mógł ją po prostu sobie sprzedać, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak, nie wiem, zniszczenie, zużycie chyba raczej. Więc po prostu mam dwie sukienki w tym momencie, no i tyle w temacie, więc lecę dalej.
Ah, it's you! Have you brought me the ingredients I asked for?
Oddaję mojej pani sprzedawczyni, a teraz okazuje się, że ona może ugotować nam różne rzeczy, które zwiększają nam odpowiednio statystyki, tylko trzeba oczywiście pozbierać różne te składniki do tego jak zwykle, więc trzeba będzie bić wrogów, więc tego pewnie też nie będę nagrywał jakoś specjalnie, tylko prawdopodobnie ugotowanie wszystkiego po jednej sztuce będzie też jako trofeum.
Show me what you got! Of course! Watch this.
Zobaczymy, jak ja do tej gry podejdę docelowo, bo na razie trochę męczy ta mapa, że trzeba tak dużo
You! Yeah, of course! Watch this.
powtarzać tej samej lokacji właściwie. Zobaczymy, jak to będzie.
Ah, it's you! Yeah, of course!
A tu w tej chatce okazuje się, że będzie teraz ten sprzedawca, oferując te same produkty, więc nawet fajnie.
Hello again, rescuer.
Prawdopodobnie po przejściu jakiejś części fabuły on będzie oferował już coś nowego, więc to też fajnie.
I have some new stock with me. All essential goods, of course. Who knows? Perhaps a simple potion could save your life.
Znaczy fajnie, ja tak zakładam po prostu, ale fajnie, że on tutaj jest, a nie trzeba będzie do niego tam gdzieś
I'll part with them at a fair price. Come, peruse them as you like.
Let me see.
biec.
I tu wchodzę do nowej krainy, która... Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, no ale trudno. Może jakoś stąd wyjdę, stąd jakoś wrócę, bo okazuje się, że to jest po prostu za wysoki poziom dla mnie. I też niektórzy zarzucają, że właśnie wchodzisz do takiej krainy, nie ma żadnego ostrzeżenia, możesz sobie po prostu wejść, nie musisz mieć żadnej broni, a okazuje się, że to jest za wcześnie. Więc w tym miejscu na razie kończę odcinek i zobaczymy. Zobaczymy, jak mi to pójdzie, bo jak widać mało zdrowia, więc może w takim trochę nietypowym miejscu, ale kończę tutaj i słyszymy się w kolejnym odcinku z tej serii.